Cześć i czołem. Kochani, poznajecie to miejsce? W pierwszym odcinku pokazywałam Wam moją słynną autostradę do nieba, że tak powiem, czyli ulica Szybowa. Słuchajcie, wybrałam się na kolejny spacer. Tu zaczyna się moja przygoda. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może uda dotrzeć mi się do ciekawych miejsc i pokazać Wam, co jeszcze można w Boguszowie zobaczyć. Obserwujcie, czekajcie, niedługo wrócę. To na razie. Z tej strony jesteśmy... Słuchajcie, zacięło mnie. Tu jest ta góra. Widzieliśmy ją z tamtej drugiej strony. A kiedy przejdziemy na tą stronę, to widoczki rozciągają się tak, jak Wam właśnie pokazuję. Czyli Boguszów od strony, no praktycznie już ulicy Maja. Tam ciągnie się ta Szybowa. No i piękne widoczki. No i pokażę Wam, gdzie będę szła. Tutaj tą drogą idę prosto. Później skręcę w prawo i zobaczycie, co widać w dalszej części. Tutaj już wylazłam z tej ścieżki i tutaj mamy ulicę Maja. Ona też się rozciąga długo, długo, długo tam do przodu można iść. I na końcu byśmy wyszli na główną ulicę w Boguszowie. A takie są tutaj widoczki z ulicy Maja. No i oczywiście lasy dookoła. No wszędzie mam lasy i to mnie cieszy. Przynajmniej czystsze powietrze. O, tam idę. Tutaj droga prowadzi właśnie ode mnie. To znaczy się ode mnie. Tutaj są już Kuźnice, słuchajcie.
Samochód jechał, więc musiałam przerwać. Tutaj są kawałek Kuźnic. Dotarłam aż tu. O, powiem Wam, spacerkiem godzinka. Takie mamy widoczki. A tu, słuchajcie, tam za tym zakrętem. Ciekawi jesteście, co tam jest? Bo ja tak. Więc tam pójdę i pokażę Wam, co zobaczyłam. A więc poszłam za ten zakręt, słuchajcie, i tak jest za tym zakrętem. Takie są widoki. Czy coś ciekawego? No na pewno coś innego. A gdzie teraz pójdę, słuchajcie, nie wiem. O, widać naszą górę Dzikowiec. Śniegu tam jeszcze jest. Ale słuchajcie, jest dzisiaj przepięknie, cieplutko. Jestem w krótkim rękawku. Słońce grzeje niemiłosiernie. No dobra. To tak wygląda miejsce za zakrętem. Takie oto mam widoki w tej chwili. Jak się dobrze przyjrzycie, to tam het z tyłu, nie wiem, czy to będzie widać na komputerach. Zdaje się, że widać Śnieżkę. No i kościół. Czyż nie jest pięknie? Bardzo mi się tu podoba. To jest kościół w Kuźnicach. Tak wygląda.
Zamierzam iść dzisiaj jednak na tą górę Dzikowiec i pokazać Wam ją z bliska. Mam nadzieję, że dotrę bezproblemowo. Tam, o, tam będę szła. Zobaczymy, ile śniegu tam jest. Pokażę Wam, bo tu na dole oczywiście jest przepięknie, bez śniegu. Droga na Dzikowiec oczywiście prowadzi przez las, jak większość dróg, którymi gdziekolwiek chcę dojść. Słuchajcie, w dniu dzisiejszym akurat ten las jest takim, że tak powiem, zbawieniem, bo jest cholernie gorąco, więc cień w lesie, ten chłód po prostu jest zbawieniem. Jest super. Tam będę szła, gdzie tu widać te barierki, a pokażę Wam, co po drodze na Dzikowiec można zobaczyć. Zobaczyć. No jest takie jeziorko, słuchajcie. Oczywiście nie wiem, czyje to jest. Nie mam pojęcia, czy są tu ryby. Jest taki nawet mały pomost. No ale tak idąc po prostu lasem fajnie zobaczyć takie oto małe jeziorko. Zaraz zerknę, czy są tam ryby, ale myślę, że nie jest to miejsce, w którym ktokolwiek dba o to i zarybia. Zapewne pełno żab się znajdzie. Standardowo o tej porze. No dobra. To czas wyruszyć w dalszą drogę. Jak będę już na samym szczycie, to wtedy Wam pokażę. Tak więc, kochani, dotarłam na górę Dzikowiec. Właśnie tu przede mną, zobaczcie, ile jeszcze jest na niej śniegu. Nie wiem, czy oni jeszcze dośnieżają, no ale chyba raczej nie. Tu akurat stoję przy armatkach, które pewnie wcześniej naśnieżały. O, tak wyglądają. No i tutaj zobaczycie, o, tu siedziałam dziś. Piłam kawę. Wiele ludzi tutaj przychodzi. Tam z tyłu o, widać ruiny, słuchajcie. Kiedyś miał tutaj być chyba hotel, ale niestety nic z tego nie wyszło. Jak zwykle zresztą. No i tutaj taka wiata jest. Tutaj ludzie sobie robią grille, jak jest ciepło. Siedzą tam w środku, na zewnątrz. No miejsce takie, powiem Wam, na chwilę latem, bo zimą, no to wiadomo, ludzie przyjeżdżają, żeby zjeżdżać sobie na nartach. No a latem Dzieciaki mają tutaj plac zabaw, rodzice mają chwilę oddechu. No i ten ośrodek, w którym są noclegi, jedzenie, piwo, kawa, herbata, co kto woli. No i wyciąg. Bo tam u góry na Dzikowcu, na samej górze, nie wiem, czy będziecie widzieć, jest taki punkt widokowy. Nigdy tam jeszcze nie dotarłam, chociaż tutaj mieszkam już tyle lat i trochę czasu jest ten punkt, ale kiedyś tam dotrę i jeśli tylko będę, to Wam nagram. Powoli zmykam, kochani, już do domu. Kawałek drogi mam, więc z godzinkę mi to zajmie. Dziękuję, że jesteście. Oczywiście, jeśli coś jeszcze po drodze się wydarzy ciekawego, no to nagram. Na chwilę obecną żegnam się z Wami. Do zobaczenia i oczywiście łapka w górę, jeśli się podoba, łapka w dół, jak się nie podoba i subskrybujcie. Pa, pa! O właśnie, to są te ruiny. Mówiłam, że jak jeszcze coś po drodze zobaczę ciekawego, to Wam nagram. Z daleka ich tak nie było widać, jak tam stałam i nagrywałam, więc tutaj troszeczkę bardziej z bliska tak wygląda miejsce, gdzie miał powstać. Z tego co wiem, to hotel, mogę się mylić. No i jeszcze raz Wam pokażę z tej strony, jak to wygląda. Tu właśnie odbywają się pikniki rodzinne, występy różne. No, czasami coś się dzieje, czasami tu ludzie zaglądają. Jak dla mnie, jestem tutaj chyba po raz czwarty i pewnie jeszcze nieraz zajrzę. A tu jest stara, opuszczona szkoła w Kuźnicach. Nie wiem, dzieciaki pewnie już chyba te, które chodziły tutaj, to chodzą do Boguszowa, tak mi się wydaje. Nie znam historii, ale tak właśnie wygląda ta szkoła. Taka mała ciekawostka po drodze, w drodze powrotnej do domu.